Benny Animations Polskie.
Od zawsze ekscytowałam się na myśl o pójściu na studia. Teraz jestem na studiach i wszystko wygląda nieco inaczej. Odkąd pamiętam, marzyłam o mieszkaniu w akademiku, poznawaniu nowych ludzi i, być może, spotkaniu miłości swojego życia. Po pierwszej nocy wszystkie te złudzenia prysnęły niczym mydlana bańka. Skończyło się na akademiku, gdzie miałam mieć tylko jedną współlokatorkę i dzielić z nią przestrzeń życiową, sypialnię. Typowy widok z akademika. Zgłoszenie od współlokatorki przyszło na Instagramie. Była to Sara, studentka pierwszego roku z Tucson. Wydawała się w porządku. Szybko przejrzałam jej feed, żeby sprawdzić, co robi w życiu. Kochała fotografię, sztukę i darzyła nieskończoną miłością swojego psa, Buddy'ego. Oczywiście poznałam Sarę w dniu wprowadzki. Upał w Arizonie dał mi w kość, a w dodatku niosłam ze sobą cały dobytek po ciągnących się w nieskończoność schodach. Wtedy przywitała mnie w naszym akademiku. Pozwólcie, że coś wam powiem o Sarze. Ona nigdy nie wygląda źle. I mówiąc nigdy, mam na myśli przenigdy. Huragan nie byłby w stanie potargać jej włosów. Ma fioła na punkcie koloru różowego. Zawsze sądziłam, że ulubiony kolor bardziej odzwierciedla naszą osobowość niż nam się wydaje. No ale mogę się mylić. Starsi chcieli się już zbierać, więc pożegnałyśmy się ze łzami w oczach i topowymi tekstami pokroju „Pamiętaj, dzwoń jak najczęściej”. Nie jestem zbyt ekstrawertyczna, ale zanim się obejrzałam, Sara siedziała z nosem w telefonie, szukając imprez na weekend. No dawaj, nalegała. Nie zamulaj. Postanowiłam grzecznie jej odmówić. Wiedziałam, że zamierza się nawalić. Powiedziałam, że muszę się rozpakować. Potem zaczęło robić się dziwnie. Pierwszej nocy w akademiku nie spałam prawie do drugiej. Przyzwyczajałam się do otoczenia i dekorowałam swoją część pokoju, żeby nie przypominała celi więziennej. Gdzie była Sara, pytacie? Na pewno nie tutaj. Nawet nie miałem do niej numeru, żeby zadzwonić czy wysłać SMS-a. A poza tym nie chciałam użerać się z najebą współlokatorką po tak ciężkim dniu. Około godziny 5 rano słyszę, jak ktoś majstruje przy zamku do drzwi, które w końcu się otwierają. Ku mojemu zaskoczeniu Sara dość cicho poruszała się po pokoju. To jeszcze bardziej dało mi do myślenia. Kto będąc na takiej bani zachowuje się aż tak cicho? Wiadomo, przekręciłam się, aby zobaczyć, co jest grane i w tym momencie znalazłam się nos w nos ze swoją współlokatorką. Odsunęłam się od niej i głośno krzyknęłam. Ale ona dalej swoje. Ani drgnęła, nawet nie mrugnęła okiem, po prostu stała tam, biorąc głębokie wdechy i szczerząc zęby. To trwało jakieś 5 minut. W tym czasie opadła moja adrenalina, ale ta dalej uśmiechała się w najlepsze. Uśmiechała się tak, że aż ślina kapała z jej jadaczki prosto na moją kołdrę.
Nie wiem, co to za forma lunatykowania, ale zdecydowanie nie przypadła mi do gustu. W końcu przełamałam strach i spokojnie wyciągnęłam do niej ręce, kładąc dłonie na jej ramionach. Po kilku potrząśnięciach wróciła do żywych. Nie mówiła, co się z nią działo, ale wytarła resztki śliny ręką i powiedziała szybkie dobranoc, zanim skoczyła w pidżamę. Byłabym w stanie o tym zapomnieć, ale to ciężkie, gdy dzieje się to każdej nocy. Powiedziałam swojej portierce. W ciągu dnia rozmawiałam o tym z Sarą. Pytałam znajomych i rodziców, ale wszyscy tłumaczyli to lunatykowaniem. Wiem, że objawy zależą od konkretnego przypadku, ale tutaj nie chodzi tylko o ten przerażający śmiech. Ostatniej nocy, kiedy się obudziłam, kucnęła przed zlewem w łazience i gapiła się w lustro. Jak byłaby cicho, to bym ją olała. Ale ona do kogoś mówiła. Nie do samej siebie, tylko do kogoś innego. Usłyszałam tylko, jak pyta się, kiedy ma wrócić do domu i jakiś bełkot o tym, że już prawie wykonała wszystkie rzeczy z listy. Usłyszała mnie, bo odwróciłam się nieco za szybko, aż zaskrzypiały sprężyny w tapczanie. Od razu skupiła na mnie swoją uwagę. Było ciemno jak w dupie, ale widziałam, jak jej szyja przekręca się w nienaturalny sposób. Jej kości strzelały głośno, kiedy odwracała się od lustra. Zbliżała się w moją stronę, usta całe zaślinione, zęby na wierzchu i ten uśmiech. Schyliła się i nasze twarze znów znalazły się obok siebie, nos w nos. Jesteś ostatnia, wysyczała, stukając palcem po mojej twarzy. Nie wiem dokładnie, co to za lista i raczej nie chcę tego wiedzieć. Następnie wróciła do łóżka, jak gdyby nigdy nic. Cały czas leży mi to na wątrobie, a semestr już prawie dobiegł końca. Mam nadzieję, że jakoś przetrwam pierwszy rok.
Benny Animations Polskie.